Widzowie, z tej strony Kapson, dzisiaj jest ze mną Borys. Przywitaj się.
Dobry, dzień dobry.
Po raz kolejny i tym razem gramy w nową grę, czyli Rematch. I ogólnie jesteśmy Mario i Luigi i jedziemy po prostu. A jeżeli w ogóle ktoś to będzie oglądać, kto ma rematcha, to może z nami zagrać.
Tak. Niech poda nick po prostu na Steamie. Albo po prostu na...
Nie. Ta jedna osoba, która podaje kod znajomego i za 10 lat, wiesz, taki Kapson, milion subskrypcji i potem ta osoba nie usunęła tego komentarza i ma milion zaproszeń do znajomych.
<laughs> Jak to wygląda?
Aha, ale u mnie ty czerwony jesteś.
No ta, u mnie ty jesteś zielony. A jedyny czapkę. Dobra, jesteś w polu. <laughs> Luigi Mario w polu.
Ja mam lekkie lagi, Borys.
Dobra, dasz radę, wierzę.
Ale kurde, teleportnęło mnie. To nagrywanie jednak laguje.
Ja go kryję tu.
Co jest?
No. Kurde. Oj, broń, dobrze, good boy.
Good boy, good boy.
Dobry chłopiec. Dobry chłopiec, lecisz.
Ale lag! Ale lagnęło. Gol!
Ajajaj, co za pech. Dobry chłopiec, lecisz.
Ale lag! Ale lagnęło. Gol!
Ajajaj, co za pech.
<laughs> Ale pech!
Człowiek zjadł. Oj, twoje. Musisz dobiec. Musisz.
Jestem Mario! O kurde. Ej, bo u mnie jest piłka jakoś zgliczowana i jeżeli ja ją łapię, to ona u mnie stoi w miejscu.
Oj. Uuu, ale bramka.
Ale Luigi zawalił!
Wow. Dzięki.
Dobra, no widzowie, albo przeżyjecie lagi, albo nie obejrzycie, no. No niestety, ja z tym już nic nie zrobię, no.
A.
Może kiedyś będę miał lepszy komputer, to wtedy zrobię. Czy to jest moja piłka? Ja nie wiem teraz...
Ty, czekaj, bo... Ja myślałem, że ty ją masz i tak sobie tak...
Ja ją mam, czy nie?
Tak masz, strzelaj.
A u mnie jej nie miałem, u mnie jej nie miałem, u mnie ona stała w miejscu.
Strzelić gola prawie. Aha, to czekaj. Ci powiem, co robisz. Właśnie. Okej, czekaj, ja ci podam.
Ale ja jakby widzę, jak ty prowadzisz lub podajesz i jak ona leci, ale jak ja ją łapię, jakby ją mam przy nodze, to ona u mnie stoi w miejscu.
Czekaj. To po prostu biegnij, ja ci powiem, kiedy ją stracisz na przykład. O, masz ją, prowadzisz, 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 prowadzisz. O, ale straciłeś.
Ale to jest dziwne.
Co, że połowę widzisz? Strzelaj! Strzelaj!
<laughs> Nie mogę.
Gol! Nie!
Ja nie widzę piłki. Ja dosłownie, Borys, ja widzę tylko piłkę, jak ona jest w ruchu, jeżeli ja ją...
Tak, tak. Leci i masz ją, strzelaj! Bo masz ją.
Nie.
Strzelaj!
Pum!
Kurde, blisko było.
Trzeba było po ziemi może.
Laka. 58. 56.
Oj.
Czy to mój teammate nam wybił?
Prawie bramka.
Nasz teammate. Czy to nasz teammate mi wybił?
Tak.
Wal. Wal się, teammate, nie lubię cię.
No nie, no ty... Kto to był? Widziałeś to? Rykoszet. Rykoszet. Ładnie. Kurde no.
Borys.
Od tego naszego chłopa się to odbiło.
Borys się ode mnie odbił. Dobra, pa, Mario na bramce, to tu nie muszę prowadzić piłki. Bo ja mogę wytrzymać grając na takich lagach, ale ja nie wiem, jak to się ogląda, nie?
O kurde, gol. Ole brama, kurde.
Ej, ale to było podkręcone?
Aj. Nie wiem, zobaczę.
Mi lagnęło.
Ale chyba tak, chyba tak.
Mi lagnęło. Mi zlagowało trochę.
Ta, było na... Oj, mocno nawet.
Nie no, to nawet nie była moja wina.
Mocno, no, podkręciło się mocno. Gol. Nie, no taką bramkę jakbym strzelił.
Ej, gram tragicznie w tym meczu.
Nie ma szans.
Ale załadował ci. Ja gram tragicznie w tym meczu, ponieważ mam lagi i jeszcze nie widzę piłki.
Podejrzewam. A teraz ją widzisz? Bo leci do ciebie. Oj.
Ale lag! O kurde.
Strzelaj.
Luigi!
Kurde, jak blisko.
Jak on to obronił? Jak to było perfekcyjne okno. W sumie po krótkim zawaliłem, może dlatego.
Serio? Gol. Strzeliłem gola. Nie, kurde. Oj, się podkręciło. To będzie nasz koniec. No chyba, że nam jeszcze strzelam coś chyba. Oj.
Dobra.
Oj. Uj, ale obrona. Brawo.
Dawaj. Gol.
Dobra, no to sobie mogę tam strzelić. Koniec.
Ej, ale serio, ja sprawdzę jeszcze ustawienia jeszcze raz, bo jeżeli...
Sprawdź, wyjdziemy do lobby, wyjdziemy do lobby.
Widzowie, jak będą kolejne odcinki, to spróbuję to zrobić tak, żeby nie lagowało, nie? Wrzucę to, nieważne jak to wygląda, ale jeżeli to wygląda źle, to po prostu w kolejnym odcinku coś spróbuję zmienić.
Jezus! Prawie nie wybrałem.
Ej, mamy Ronaldinho w teamie.
Uuu, no to będzie się działo.
No ale kto to jest Ronaldinho przy takich dwóch? Luigi i...
Mario i Luigi. To laguje ci?
Tak. No nie no.
No, super.
Nasz się pięknie rusza.
Jeszcze wyszedł.
Ej, dobra, mi też się piłka cofła. O, jest, dołączył jakiś. Dobra, ja to bronię, okej, Luigi. Oj. Aj, źle podał. O, jaki save. Oj, twoje?
Pa, pa.
I.
Pym!
Kurde, jak blisko.
No to rykoszetnął.
Oj, ja wiedziałem, że to poda. No. Uj, no dobra, ty się tak nie... Ten nasz chłopiec jest jakimś dobrym obrońcą.
No, tylko że dobrze też traci piłkę.
Przewrotka! O kurde, wybił ci to. Nie, nie wybiegam chyba.
Borys, ty nawet byś nie chciał zobaczyć, ja miałem jeden, jak ta piłka do mnie leciała. Jak ta piłka do mnie leciała, Borys, to ja dosłownie dostałem takiego laga, że widziałem tylko, nie mogłem kamerą ruszyć.
A ja się nie rzuciłem, tylko że tak jakby się do przodu rzuciłem. Zobacz.
Typowy save Wojtka.
Ja idę na bramkę.
To jest typowy save Wojtka.
Ja mogę iść na bramkę jakby, bo jak ty masz te lagi, to wiesz.
Pa. Pu. Lecimy. Mario! Pu. <laughs> To nawet bliskie nie było.
O kurde.
Borys, gdzie ty jesteś?
A gdzie ty jesteś? <laughs>
A gdzie ty jesteś?
Ja?
Tak.
No w sumie to trochę w polu byłem. Ciekawe, czemu wcześniej ci nie lagowało, kiedy ten, kiedy nie...
Bo teraz mam nagrywanie włączone.
Uuu, ale brama.
Dobra, kombekujemy to, Luigi.
Uuu.
Pa, jaka podkrętka.
It's me, Mario!
Pu!
Dobra. I tu Brasil, tu Brasil. A, oj, muszę.
Dawaj, ładuj.
I bomba! O. Kurna, jaki fart.
O!
Jaki fart, znaczy skill.
Jaki? <laughs> No właśnie tak chciałem powiedzieć.
Oj, ale przyjdzie! Panie, jaka tiki taka, o mój Boże! O mój Boże, co się dzieje za tajki tajka?
Co, skam?
Aj.
Wjeżdżam ci. Kurde.
Strąga! No, co my sobie tak będziemy podawać?
Ale to było...
Dobra, moja śmiał.
Borys, ładuj!
Tak?
Teraz już masz.
Mi bombo! Oj. Mi bombo!
Czekaj.
Mi bombo! <laughs> A więc gramy Brazylię.
Jest!
Jest!
Jest! Jest!
Co to było? Co? Nie no, my sobie podawaliśmy.
Rumaku.
No znowu mi zrykoszetowało.
Gol! Ale by to był comeback. I tak już by chłopie skomebackowaliśmy z 3-0 na 4-3. Ale jeszcze nie ma końca meczu. Musimy to dotrzymać. Utrzymajmy tą przewagę.
Strzelaj.
On na pewno potem strzeli z przewrotki. No, jednak nie. Oj, dobrze, dobrze, stracił. Dawaj, lecisz! Dawaj, Mario, zagraj do środka. Oj!
Skoczyłeś nawet siebie.
No ja się zaskoczyłem, chłopie, ja chciałem to złapać idealnie. No dawaj, podaj mu. No skur! Jak się podkręciło! Podałem mu. Łap to.
Borys...
Kurwa, wywal to. Znaczy podaj to. O! Gol! Ja nie mogę!
Nie.
Jak blisko. Co za skład. Ej, weź go kryj, bo on tu strzeli jak nic.
Co fajne. Frigo Camelo był w bordelu.
Ja nie mogę. O nie.
Borys, jeszcze to skombekujemy. Nie, nie trafi.
Nie.
Nie trafi, no to jest...
Zdążysz, zdążysz, zdążysz.
Występuje to.
Nie.
<laughs>
Nie.
Dobra, liczy się dobra zabawa.
<laughs> Ale byłeś blisko prawie. Dobra, lecimy z kontrą. Nieważne, czy stracimy. Lecisz. Znaczy nie, bo będzie pardonu tego.
No on mi szczupakiem wjechał, ty to widziałeś?
Nie, żeby nie było tego pardonu, proszę. Nie, wybij to. Dobra.
Łatwo.
Luigi, Maria, da Crocodilo, Pensini, Pepperoni, Masuli. Dawaj.
Borys, co to była za próba przewrotki?
Cicho. Oj.
Odbija, odbija. Odbijam.
Dzięki.
Uuuu! Mamy 1-0. Patrz, trzeba mu wjechać na psychę szczupakiem.
Jest? Jezus Maria, to niedobro.
A w ogóle wiesz, że ludzie już wymyślają jakieś mechaniki chińskie w tej grze, jak w Rocket League'u?
Tak, tak.
I to jak ten chłop ci teraz prawie strzelił z tej przewrotki, to wiesz, że to ma swoją nazwę? To się jakoś nazywa. Jakiś coś tam shot.
Bicycle, icicle, bicycle, ice.
Nie, ale to się naprawdę nazywa. To się nazywa i to nie, że to jest związane z piłką nożną.
No ja wiem. Tu Brazil. Ale bomba! O kur... No. Wybij to!
Borys, ale bombę.
Musiałem po prostu... Bomba klas! Nie, nie, nie. To nie była moja wina, to nie było.
Dobra, teraz ja jestem na bramce. Teraz trzeba pokazać widzom gameplay z bramki.
Dobra.
Allahu Akbar!
O!
Siema.
O, to ładnie.
It's me, Mario. Ej, ty jeszcze... Dajcie mi iść na bramkę. Ja chcę na bramkę.
Nie, bo drugi raz się nie uda.
O, jestem.
Szczupakiem! Moje! O ty, chodź tu, chodź tu. No co ty robisz?
Wcale, że nie będę strzelał z bramki.
Jest!
Ale save. W sensie ja bym to raczej miał, bo ja się rzuciłem. Ale i tak, ale save.
Nie, przepraszam, ale ja funky mam w dupie, to znaczy... W dupie. Graj!
Dawaj, gol!
Here. Masturbation.
<gasps> Pa. I wkręcaj! Ty to w ogóle podkręciłeś?
Jaka podkrętka, o mój Boże, kur... Ja myślałem, że to nie padnie, a to się tak podkręciło pana to. No proszę cię, broń to.
To obronię, wychilluj.
Oj, oj, oj! Oj, ręce, kradniesz, kradniesz ręce, ja to bronię.
Pa, ja to bloknę.
No dawaj, blokuj. Super! Pum, gdzie lecisz, synu? Pum, gdzie lecisz?
Do Mario, no to do Mario miał być, nie do no name'ów. No ale wrzuć!
Wycofaj, wycofaj, bo mu kradnę.
No co za bambik.
O, ja to strzelę, jest pusta bramka. On nie wie. O, jednak wie.
Dobra, dawaj, ja w ciebie wierzę, ja idę do
Mam ręce, mam ręce! Kradnę ręce, dziecko.
Borys, przestań.
Przepraszam. No. Mario! Hat-trick, hat-trick, dla mnie! Drift na kolanach!
Hat-trick, Mario!
Drift na kolanach! Jezu,
I takim pięknym akcentem możemy zakończyć ten odcinek.
dokładnie.
Jeszcze...
Ale zobaczcie na tą asystę, na bramkę nie patrzcie. No ta lewa.
Ty jesteś fatalny.
Ej, ej, ej. Ej, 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 ej.
To, że ja strzeliłem 2 gole z bramki, to jest jakiś cud.
Jej!
Jestem MV... Nie jestem MVP jeszcze, ale scam.
Co?
Ty.
Ja jestem?
No tak, złodzieju.
No i widzicie widzowie, kto tu jest lepszy.
Aha, a ja myślałem, że my jesteśmy bracia Luigi i Mario.
Tak. Ale coś sprzedałem na Allegro, przepraszam.
Dobra. Dobra. <laughs> Co?
Co? Nie, nic, nic, nic.
Dobra, widzowie, tym fajnym akcentem możemy zakończyć ten odcinek. Jeszcze będą się pojawiały filmy z rematcha, ale na dzisiaj to tyle, więc pa pa!
Pa, pa.